Jesteśmy już przy drugim naszym dzisiejszym celu, czyli ferraty Dwie Wieże. Tam już widać w oddali pełno ludzi. Rano nie było nikogo, a teraz pełny parking.
Chyba tam świetnie.
No idę zobaczyć, bo tu jest taki tablica taka cała. Co to na tej tablicy tu jest rozrysowane? A, tu w sumie nie ma nic specjalnego. Klimaty jak na Jurze. O, jakiś bebok szczeka. Ojej, dogrzebaliśmy się pod start. Podejście tu jest niezłe. Jest i taka tablica z rozpisanym dróg. I jesteśmy pod startem. Zobaczymy, jaki numerek. Jaki numerek ta pierwsza ma?
Możemy iść tam czwórką CD, wygląda lajtowo.
No. To jest ta taka najfajniejsza z ławeczką.
Nie ta. Ta?
Tamta. Właśnie tamta, no.
Tamta?
Ławeczka widokowa. A to jest taka jakaś mega króciutka.
Bo to jest taka mała wieża. Niska.
Czekaj, spróbujecie obkrążyć. Popatrzcie, co to jest. Aha, tu jest jedynka.
Wejdź tam, podejdź pod ścianę, to możesz zobaczyć jeszcze na foto.
Jedynka. I tu jest ta polecana czwóreczka.
Jeszcze bardziej. To był taki schodek, jakby tu było, wiesz, no stalowa i skała na tarcie, to
No to byłoby ciężej.
byłby niezły hardcore.
Ja tu już zrobię taki trip, że się przepnę od razu
Dwa te.
dwa oczka wyżej, no.
No bo trochę gęsto.
Tylko żeby się jeszcze zapięły dobrze.
A widzisz tam wyżej to może jeszcze starczy promyk.
To lecimy.
Ale wyczepię tego browara.
No jak go na górze otworzysz, to będzie wybuch.
Zobacz, to walę po ścianie. O, czekaj.
Tutaj można skręcić w lewo na mostek. <clears throat> Nie wiem, czy do góry chyba na razie. Tam się coś już skorkowało. Parking fajnie widać. Wracam na tor lotu.
No lufa jest, no ale...
Jak to na ferracie?
Co to za lufa, kurwa. Krowa to
Co?
żeby ją doić.
I czwóreczka za nami. I dwie wieże z trasą prowadzącą czwórką za nami. Schodzimy takim lasem. Ślisko. Dzisiaj cały dzień ślisko.
No i co, idziemy na kolejną drogę. I co, przed chwilą chodziliśmy tą czwóreczką, a teraz mamy zamiar tu przejść na górę jeszcze raz. No, nawet jakieś są spity powkręcane.
Co zrobili?
Co zrobili?
Niezłego kroka trzeba gdzieś tu zrobić, kurwa.
O kurde.
Wydrzeć?
Tam miałeś taką półeczkę po lewo.
No dla kogoś niskiego to powiem ci, że ciężko.
I taki krótki mostek. O, stado owiec.
Co?
Stado owiec.
Gdzie? A, tam.
Tam na łące.
Aha, no. No to daj. Teraz to sobie.
Przechodzimy sobie dalej, popatrzeć jakie drogi. O, tutaj jakaś kolejeczka. Dobra, i teraz piąteczka. I opcji mamy tu wiele. Aha.
No, to jest taki zygzak zrobiony.
Zigzag McQueen. Czekaj, muszę się to jakoś ładnie przestrzelić. Tam ktoś idzie też z lewej, czy z prawej. Ludzi sporo.
Ale się tłoku nie ma, nie?
No jakiegoś strasznego tłoku nie ma. Trochę zaczęło wiać. Pewnie będzie szumieć.
Hej, hej.
Ja się odsadniłem.
Jest fajna perspektywa.
I dziewiąteczka B na C.
A pokłamali mnie, bo myślałem, że to jest cena D.
On nie ciśnij, bo wiewiórki orzeszkami atakują.
To raczej kamienie się sypią.
Teraz nie jest gorąco, jest tak idealnie. No jak myślałam, trochę tam bardziej podciągnie się zrobiło gorąco, to jest spokojnie. O, jaka fajna choinka. Właśnie mówiłam, fajnie, nie?
Dobra, lecim. Ale wieje. Nic nie będzie słychać. No właśnie. No, stąd faktycznie fajne ujęcia by były na tamtą stronę. Bo przed chwilą szliśmy tamtędy. O skurczybyk, jaki ten.
Szpagaty.
No. Krok 1,50 m. Pustka B na C do mostku.
Zrobię jak pakuje.
To jest jakiś wariant X. Taki krótki dla nas.
A ty na Jodlerze nie byłeś z nami, nie?
Nie.
Nie, nie byłem. No jest taki fragment też taki między turniami, gdzie jest lina, na której się zjeżdża, nie? Mostek też jest, tylko mostek jest dołem, a górą jest lina pod takim kątem, że wiesz, zapniesz się jeszcze na taśmie i to się trzeba zaciągnąć do ściany, ale...
Prawie slackline, nie? I jeszcze takie zejście z liną. Nie wiadomo jak starą. No i to by było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że udało mi się z tego złożyć jakiś sensowny fragment materiału. Dwie wieże jako ferrata, bardzo fajne miejsce. Sporo ludzi, do treningu idealnie. Jak ktoś nigdy nie był, to może sobie tutaj idealnie sprawdzić, jak to będzie wyglądać gdzieś później w trudniejszym terenie. Niestety nie widać jeszcze tej skały. Dopiero z parkingu widać jedną sztukę. No ale to będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego. O, i tu jeszcze właśnie widać część. Tą w sumie najtrudniejszą czwóreczkę. Jak się Wam podobało, to możecie zostawić łapkę, komentarz i trzymajcie się po raz drugi. Hej!